A w ogóle strasznie dawno w Fortnite nie grałem. O, widzę. O, masz na, nad sobą chłopa masz. <clears throat> Sorry, że przeszkadzam w oglądaniu, ale chciałem powiedzieć, że jeżeli jesteś nowy bądź nowa na moim kanale, to możesz zostawić tutaj subskrypcję, ponieważ chciałem powiedzieć, że aż siedemdziesiąt procent z was, którzy oglądają moje filmy, nie subskrybuje tego kanału, więc ja tam was widzę, widzę was, żeby nie było. Dobra, z góry dzięki i życzę miłego oglądania.
Wiem.
A dodali dużo nowych rzeczy chyba, nie? Czekaj, pomogę ci. Postaram się przynajmniej.
Powinno być mało.
Leży.
To dobra, to się przywitałem. Nie umarł. O.
No, loła ma, loła ma. Tam, kurde. Ała, dostaję, dostaję, dostaję. Kuźwa z pleców.
Ale pode mną też są dwóch. Ja nie mam jak się leczyć.
A nie, też ma loła, też ma loła. Pode mną, pode mną chłop.
Teraz ty mnie słyszysz?
Tak, słyszę cię?
Nie wiem, jak teraz ci pomóc.
O, fuck. No to jest właśnie ten problem, że nie ma budowania, nie? Aaaa! Nice, nice.
Mam zero H P ogólnie.
Okej, dobra, nice try, nice try. Jaki bus w ogóle? Aż tak dawno nie grałem.
Nie? Dragon Ballowy jakiś balon.
Anuta leci.
Dobra, Resku, pokaż dominację.
Dominacja na polu bitwy Fortnite? Dobra, lecimy. O, soku. Valorant.
Dobra, Recku, mamy misję. I przyjdź do mnie i zrobimy sobie trik.
Jaki trik?
Chodź.
Czekaj, bo apteczkę chcę. Kurde, miesza mi się wszystko. Idę do ciebie, idę, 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 idę.
Nie drzyj mordy.
No.
To jest trik pierwszy, a to jest drugi.
Okej, okej. No to typy są, nie? Gdzieś.
Nie wiem. Mam pompę, więc się nie boję.
Tutaj masz Apple.
Ale może to jabłko.
A, widzę typów.
Spokojnie, Recku, już tam atakuje.
Krak.
E, ej, pod, gdzieś pod nami są.
Leży. Dobra, to jest eziaczek, ja go z pistoletu robię.
Pod nami gdzieś jakieś kroki były pokazane.
Idę, idę. O kurde, to jest bez budowania.
Leży.
A nie za szybki jesteś przypadkiem?
Nie. To jest Fortnite. Kurde, podmieniłem se pompę.
Widzowie, możecie napisać, co u was się dzieje w życiu.
No. Ej, masz te soczki.
Tutaj mam te soczki aktualnie, resku.
Podnoszą się? Nie, dobra, to ty tutaj.
No, podnoszą się.
To ci pod... <laughs> podnoszą się. Dawaj, dawaj, bo lód z tego będzie, chodź. W dwójkę będzie chyba szybciej.
No ale nie mam czasu teraz.
A, taki jesteś? Okej.
Czemu tu ludzi nie ma? Muszę rozwalać dziaczków jakiś Fortnite.
Nie, cel nam zniknął. Biorę następny.
R. Przyjdę na ostatni kurde łuk.
Mega. Czekaj, ja se sprawdzę tym, czy coś tam jest.
Najpierw nie. Dobra.
Widzę typów tam.
Ej, bo my tu rzut mamy, Fortnite.
A tam mam typów.
Dobra, to idziemy im powiedzieć co nieco do ucha.
Dostał. Krak. Kurde, ale zes.
Poleci.
Dobra, nice, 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 nice.
Leży.
Jeden tam był chyba. Idę se zebrać lód.
To ci go podpie...
Aha.
I co ty, jak, co ty zrobiłeś?
No se dronem <laughs> wziąłem lód.
To nie wiesz.
<laughs> Masz tego Redaja jak coś.
Dobra,
E, do strefy chodź, do strefy chodź, bo nie ma sensu.
już. Ale czekaj, bo tu jest jakiś bambiczek, trzeba go pokonać najpierw.
No dobra, jak tam chcesz.
No ja widzę go nawet już.
Ok.
Ła.
Dwóch masz.
Prawisem ktoś tam biega.
Dostał.
I on na pupicie tam biega, ale jest... Nie. Nie umarłem, ale obici są.
Dostał, dobra, to muszę się tam przejść do ciebie.
Teraz gdzie... Aha, bo ty masz mnie w dupie, jesteś gdzieś w dupie na innym kontynencie.
Mówiłem chodź do strefy, a ty nie.
No a ci mówiłem inaczej, tu jest debil.
<laughs> Mówiłem ci inaczej.
Paraj.
Mówiłem, że to są eziaczki i że mam poczekać.
Ja będę tam gnił.
No.
Stref.
O shit, man. O fuck. No nie!
Czemu ty dziesięć razy broń zmieniałeś?
<laughs> No bo nic nie miałem <laughs> przeładowanego. Ej, widzisz tego chłopa opętało. Siemano.
Ale mam P M A.
Chodź, beczki, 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 beczki.
Dzisiaj.
Dobra, trzeba iść. Boom. I co to było?
Eee, no ten dron, bo on oznacza przeciwników, jak w Valorancie sowy.
I co ja będę oznaczony?
No, a jeżeli ten w promieniu tam cię dotknie. Co tu jest?
Hmm. Ej, pod nami, pod nami, nie, nie pod nami, koło nami.
What the f... Czekaj, najda, najdę rzucam, najdę rzucam. A nie wiem, gdzie są, to czekaj.
Biega sobie gdzieś wokół naszej wystawy.
What the f...
Tu jest typiarz. Zero ma.
Leży.
Ej, na mnie! Pomocy! Leży.
Dobra, nice. Chłopa mam. Leży. O kurde, mam trzy H P.
Chodź do mnie.
Już lecę, le... Kurde, się zablokowałem. Czekaj, se muszę wypić. Jest apteczka. Chłopa mam. Leży, nie wiem jak, ale okej. Dostaję też nie wiem skąd.
Dobra, idę ci pomóc jakoś. Ja widzę typa.
Nie, nie musisz.
Wolę do niego. Musi mieć kewa, bo obity jest. Dobra, leży. Powalony.
Dobra, nice. Ej, bo ja słyszę strzały, nie wiem gdzie kompletnie.
Ja idę go zlutować.
Aha, dobra, bo... Dobra, leży. O kurde, rakietnica, what tego? Ten? Dobra, chłopie. A, dobra, tam jesteś. Za...
Idę już.
Dostał. Leży. A on to był jakiś bocik, ok.
Masz kogoś?
Co?
Masz jeszcze kogoś?
E, chyba nie. Nie wiem, powaliłem jednego typa, ale chyba nie umarł, więc się podnieśli.
Gdzie oni są? O, tu jest brzeczką. Leży.
Okej, nice. A jakieś seciulowe ulepszenie dałem.
Ej, drugi w wodzie!
Co? Zostaw mi go, on maloła.
Leży.
A, dobra.
Za późno. Jest za szybko.
Dostał... Ze...
Morder.
Dobra, trzymaj se te potki.
Dzięki za fotki.
On ode mnie dostał takie zero.
Nie?
Masz spleszę, ci zaznaczyłem. Dobrze się bawisz?
Po drugiej stronie rzeki.
Krak, w wodzie krak, w wodzie krak.
Leży ten do góry.
Nie, mam zeza.
Drugi leży.
Zostaw mi tego w wodzie, P L S.
Nie ma szans, już leżą trzech.
Dobra, leży.
Z ich zamordowałem.
Za ple plecy mamy.
Za nami, no. Widzę go.
Ale zes, ale zes.
Ale zero ma. Dobra, leży.
Dobra, nice, nice, nice.
Siedem fragów, let's go.
Podrzut jedzie... Jedziemy?
Dobra.
O, masz rakietnicę. Tarcza, dobra. Ja biorę tarczę zamiast rakietnicy.
Nie,
Chcesz sobie możesz wziąć, tutaj masz złotą rakietnicę.
nie, nie, ja nie gram takimi broniami.
Dobra, to ja wezmę sobie tarczę.
Jedziemy?
Eee, idziemy, ja idę, ja idę.
Jaki lekki też jest oznaczony ktoś, nie? Po lewo masz.
Eee,
A to wilk.
jestem ślepy. Ej, jak ty tam wskoczyłeś? Halo?
S.
O, dobra, <laughs> jestem. Daj tą tyrolą do góry.
Dobra, gierka do wygrania.
Mhm.
Dawaj do prawej, tam coś jest. Jakiś ten.
Chłop, chłop, chłop.
Pałac.
Biegnie.
Gdzie?
Dostał. Loła ma. Tylko nie mogę go trafić, bo go nie widzę za drzewa. Dobra, leży, nice. Ty go zabiłeś? Nie, tam jest jeszcze ktoś.
Nie. Nie, chyba nie ty. Chyba tu nic nie widzę prawie.
Tam jest.
W domku chyba jest na dole.
Leci, leci, leci. Dostał.
Kurde, tu nic nie widać.
No bo to jest wszędzie biało, wszystko białe.
Bo tu dwóch typów jest, łe. Myślałem, że łasek będzie.
Dostał, ja też dostaję, nie wiem skąd. Plecy chyba. Nie, nie wiem.
Na, na domku jest.
No nie, plecy mamy. Aha, ja pierdzielę, jaki laser dostałem.
Pikaj.
Dasz radę mnie podnieść?
Nie wiem, na razie to jak chcę przeżyć. Dobra. Nie ma.
Dobra, N T, N T. Mogłem sobie rzucić tą tarczę, się uleczyć.
Nie ma sensu. No i z pompy trafił, on miał zero.
No ale tu ludzi, no nie! Mam chłopa na sobie chyba. Albo mi się wydaje. Proszę nie. Nie, ja mam łuk, nie? Zajebiście.
Teraz się do domku.
Dobra, oznaczyłem go. Nie dostał. Leży. Dobra. Już tyle. Pistolet jest mega O P. Czekaj. Palimy wszystko! O kurde! Nie wiem, skąd dostałem pomocy. Dobra, idę do ciebie.
Nie ma to.
Masz kogoś? Masz typów?
Nie.
Ja mam heavy pompę, to jest takie gówno. Dobra, to ty, weź mnie nie strasz.
Tu masz typu.
Czekaj, oznaczam. Oznaczeni. Pod nami, pod nami są. Chyba. Czy to są... Nie, to są żaby chyba.
O, tu jedzie.
Łe, o kurde!
Y. Śmieci. Ła.
Dostał, dostał, dostał. Dum, dum maloła, dum maloła.
Leży, leży.
Leży, leży. O kurde, ledwo.
Dobrze. No mi cię podnieść.
Proszę jakieś leczenie w krzaku. Dobra, idealnie. Na życzenie. Kocham Fortnite. Masz jakiegoś krza... krzaczurc... Krza... Krzaczo... Kurde. Blablabla. Krzacz... Krzaka masz?
Nie mam.
Ja umrę za chwilę. Masz tutaj te soczki. Dobra, idę do krzaka się uleczyć i możemy dalej ruszać.
Dobra, starczy?
No, e, ty.
Dobra, kurna.
Gonię go. Nie no, dobra. Nice, nice. Dobra, nice! Jak ja nienawidzę tej heavy pompy, to jest taki szajs. Mapę miał w ogóle chłop, to skarbu. Dobra, ja sobie pozwolę wziąć coś lepszego niż to coś. O, dobra, dzięki, dzięki. Dobra, ja idę.
O, jakieś typy tam są dalej.
Chodźmy do skarbu, chodźmy do skarbu, bo tam mogą być dobre ity. Aż mi się ósmy sezon przypomina pierwszego rozdziału. O! Kiedyś to było. Ale lód, ty! Łopanie. Nie, to są boty, what? Walczą pomiędzy sobą.
No to bo. Nie chcę walczą.
Co tu się dzieje w ogóle? Halo? Że mnie dostał.
Kto wygra? Kto wygra?
<laughs> E, typy, typy!
Dojeżdżamy ich.
O, mega.
Leży.
Dajesz go, dajesz go.
Bo do mnie wali.
Nice, dobra, let's go. Ej, spadaj, spadaj. No tu chyba jeszcze ktoś strzela, nie? Nas.
Z góry wieży.
Której wieży?
Kurna z wieży.
Której? Tam, dobra.
Kurna. Nie zbliżamy się tam. Dawaj, bo tam na strefy nie ma. Dawaj do fury.
O kurde. Dawaj do góry.
Chodź tu. Dawaj, chodź tu.
Czekaj, bo ja mam dobry, kurde, plan.
Pany. Ale jak nie ma... No.
Ej, co jest?
Fajny masz ten plan.
No bo ja myślę... Dobra, nie. Nie wytrzymam za chwilę.
Dawaj tu za kamień.
Ja tam nie dojdę w dwie godziny.
Burza. Dobra, koniec gierki chyba.
Obo, o, obiłem ich mocno dość. Dobra. N T, N T.
Ale ci ślizgam.
A oni mi się w ogóle na tej wieży to mi się... Nie wiem, ja myślałem, że są jakieś ozdoby pierw, bo nie wiem, tak mi się to zlało z, z tłem wszystko. Białe skiny mają. Jeszcze tak symetrycznie, symetrycznie stali, nie?
Dawajcie Reskulowi łapkę w górę pod tym filmem.
Tak, i oczywiście nie zapomnijcie, że jeżeli ten film wam się spodoba, możecie zostawić tutaj taktyczną łapkę w górę pod tym filmem. Bieda. Mam typa, mam typa na sobie. Czy to ty? Nie, na sobie. Eee, eee, nie strasz mnie. Jezus Maria, zawał.
Tu, koło siebie.
Czemu on w ogóle mnie z kilofa zaczyna napieprzać, chłop? Nie wiem, o co mu chodzi. Ja mu mówię dzień dobry, on mnie z łokieta napierdziela.
Jakieś typy pode mną są. Ała, dobra. Ty, ja już nie żyję.
Też jestem martwy, o kurde. No to G G. Aaaa.